Schön, dich wieder bei der Flow Mindset.
Cieszę się, że jesteś z nami na kursie Flow Mindset.
Mein Name ist Christian Bischoff und wir haben in den ersten beiden Lektionen das Thema Geschichte, die du dir erzählst, und Projektionen, dass du die Welt immer so siehst, wie du selber bist.
Nazywam się Christian Bischoff i podczas pierwszych dwóch lekcji rozmawialiśmy o historii, którą sobie opowiadasz i o projekcjach. Świat jest odbiciem ciebie.
Heute geht es um das Thema Fragen, die du dir stellst.
Dzisiaj porozmawiamy o pytaniach, które sobie zadajesz.
Und das ist ein Thema, das ich selber auch super, super, super spannend finde.
To również bardzo interesujący temat. Nastawienie to sposób, w jaki myślisz, ale czym właściwie jest myślenie?
Mindset ist ja die Art und Weise, wie du denkst. Und was ist eigentlich Denken? Wenn du dich tief damit beschäftigst, merkst du, dass wir uns den ganzen Tag bewusst oder unbewusst gestellte Fragen im Kopf beantworten und dass das eine Art von Denken ist.
Kiedy przyjrzymy się temu uważnie, zauważymy, że w ciągu dnia odpowiadamy świadomie lub nieświadomie na pewne pytania, które pojawiają się w naszej głowie. To jest właśnie sposób myślenia. Trzy proste przykłady.
Drei einfache Beispiele. Wenn du einen Supermarkt betrittst, welche Frage stellst du dir?
Kiedy idziesz do supermarketu, jakie pytanie sobie zadajesz? Co zamierzam kupić?
Ja, was kaufe ich ein? Natürlich stellst du dir die Frage vielleicht schon vorher, du machst Einkaufszettel zu Hause oder während du im Auto sitzt auf dem Weg zum Supermarkt.
Oczywiście możesz zadać sobie to pytanie wcześniej, w domu czy samochodzie i sporządzić listę zakupów.
Doch davor ist die Frage, was kaufe ich ein?
Ale wcześniej zadajesz sobie pytanie, co zamierzam kupić, a podczas całego procesu zakupów masz to pytanie w głowie.
Dann denkst du, beschäftigst dich mental während dem gesamten Einkauf mit dieser Frage.
Idziesz do restauracji i kelner przynosi ci menu.
Du gehst in ein Restaurant und der Kellner gibt dir die Speisekarte.
Jakie pytanie sobie zadajesz?
Welche Frage stellst du dir? Was esse ich?
Co zamierzam zjeść? I przez następnych kilka minut będziesz myślał tylko o odpowiedzi na to mimowolne pytanie.
Und das denkst du dich die nächsten Minuten damit beschäftigt, diese unbewusst gestellte Frage zu beantworten. Du sagst selten laut, hm, schauen wir mal, was esse ich?
Rzadko wypowiadasz na głos, zastanówmy się, co takiego zjem.
Das passiert im Kopf und meistens unbewusst.
To dzieje się w głowie, głównie w podświadomości.
Du fährst in die Früh, in der Früh in die Arbeit.
Idziesz do pracy wcześnie rano, jakie pytanie będziesz sobie zadawać?
Welche Frage stellst du dir wahrscheinlich?
Jak wygląda mój grafik na dziś?
Was mache ich heute? Was steht heute auf der Agenda?
Co muszę dzisiaj zrobić?
Was gibt es heute alles zu tun?
W jakich spotkaniach muszę wziąć udział?
Welche Meetings stehen heute an?
Oznacza to, że zadajemy sobie pytanie przed tym wszystkim, o czym myślimy, świadomie lub w większości podświadomie.
Das heißt, bei den aller, allermeisten Dingen, über die wir nachdenken, ist vorher eine Frage, die wir uns bewusst oder meist unbewusst stellen. Und wenn wir uns bewusst machen, dass wir uns Fragen stellen, eigentlich den ganzen Tag, dann geht auf einmal eine komplett neue Mindset-Welt für uns auf.
A kiedy uświadomimy sobie, że zadajemy te pytania przez cały dzień, przed naszymi oczami otwiera się zupełnie nowy świat myślenia.
Und viele Menschen haben Probleme in ihrem Leben, weil sie sich noch nie damit beschäftigt haben, welche Fragen stelle ich mir eigentlich den ganzen Tag über mich und über mein Leben und über die Welt?
Wielu z nas ma problemy w swoim życiu, ponieważ nigdy tego nie zauważyło. Jakie pytania zadaję sobie przez cały dzień na temat mojego życia i otaczającego świata?
Und welche Auswirkungen haben diese Fragen auf meine Lebensqualität und auf mein Mindset?
I jaki jest wpływ tych pytań na jakość mojego życia i na mój sposób myślenia?
Weil wenn ich mir eine schlechte Frage stelle, Fragen erzeugen immer Antworten.
Gdy zadajesz sobie złe pytanie, wszystkie pytania mają odpowiedzi. Pytanie określa rodzaj otrzymanej odpowiedzi.
Die Frage bestimmt auch, welche Art von Antworten du bekommst. Die Frage zum Beispiel, was kaufe ich jetzt ein, muss komplett andere Antworten in deinem Kopf generieren, als die Frage, wie zeige ich heute meinem Partner, dass ich ihn oder sie über alles liebe?
Na pytanie, co zamierzam kupić, otrzymasz zupełnie inną odpowiedź niż na pytanie, jak pokazać mojemu partnerowi, że kocham go ponad wszystko. Jaki błąd popełnił dzisiaj mój partner, otrzyma inną odpowiedź niż za co jestem wdzięczny, wdzięczna mojemu partnerowi.
Was hat mein Partner heute wieder falsch gemacht? Muss ganz andere Antworten in deinem Kopf hervorbringen, als wofür bin ich meinem Partner dankbar?
Dlaczego jestem razem z partnerem, partnerką?
Warum bin ich mit meinem Partner zusammengekommen?
Co w nich kocham?
Was liebe ich an meinem Partner?
Das bedeutet, Fragen erzeugen Antworten und die Antworten, die bestimmen automatisch unsere Lebensqualität.
Pytania wywołują odpowiedzi, a te automatycznie wpływają na jakość naszego życia.
Wenn ein Mensch sich den ganzen Tag fragt, was hat mein Partner heute wieder falsch gemacht, muss er oder sie negative Antworten bekommen und das Ergebnis ist eine schlechte Lebensqualität und im Bereich Partnerschaft, Beziehung.
Jeśli ktoś przez cały dzień zadaje sobie pytanie o błędy swojego partnera, oczywiście otrzyma tylko negatywne odpowiedzi. Rezultatem będzie nieudany związek i niska jakość życia, ponieważ te odpowiedzi mają wpływ na ciebie.
Weil diese Antworten machen etwas mit dir. Und so gilt die Regel, stell dir schlechte Fragen, dein Kopf muss mit schlechten Antworten kommen und du produzierst dir damit selber Probleme und eine schlechte Lebensqualität.
Zasada jest więc taka, że jeśli zadajesz negatywne pytania, twój umysł da ci negatywne odpowiedzi, a ty skomplikujesz życie i obniżysz jego jakość.
Falsche Fragen produzieren falsche Antworten.
Błędne pytania dają błędne odpowiedzi.
Falsche Fragen produzieren schlechte Lebensqualität.
Błędne pytania negatywnie wpływają na jakość życia.
Das Gegenteil gilt natürlich genauso.
Prawdą jest również coś odwrotnego.
Stell dir eine gute Frage, dein Kopf, dein Mindset muss gute Antworten finden mit der Zeit und irgendwann hast du eine gute Lebensqualität.
Zadaj sobie pozytywne pytanie, a twój umysł będzie musiał wymyślić pozytywne odpowiedzi. I zauważysz, że jakość twojego życia się poprawi. Właśnie dlatego stosujemy tę zasadę myślenia.
Daraus entsteht die Mindset-Regel. Die Qualität deiner Fragen bestimmt die Qualität deiner Antworten und hat Einfluss auf deine Lebensqualität.
Jakość twoich pytań definiuje jakość twoich odpowiedzi, wpływa na jakość twojego życia.
Schauen wir uns ein, ein Beispiel an, das wir auch in unserer Mindset-Coach-Ausbildung besprechen.
Spójrzmy na przykład z naszych sesji mindset coachingowych.
Ganz viele Menschen fragen sich den ganzen Tag unbewusst, schon seit Jahrzehnten, was stimmt mit mir nicht?
Wielu z nas od wielu lat zadaje sobie pytanie, co jest ze mną nie tak?
Was stimmt mit mir nicht?
Co jest ze mną nie tak? I przez cały czas podświadomie znajdujemy coś, co jest z nami nie tak.
Und finden natürlich in ihrem Kopf den ganzen Tag Dinge, unbewusst, die mit ihnen nicht stimmen. Oh, ich bin zu groß, ich bin zu klein, du kannst das nicht, du hast das schon wieder falsch gemacht, du bist schüchtern, du bist zu ängstlich, bist nicht mutig genug, deinen Traumberuf zu verfolgen, du bist nicht der ideale Partner.
Jestem za duży, za mały, nie mogę tego zrobić, znowu popełniłem błąd, jesteś zbyt nieśmiały, zbyt strachliwy, nie jesteś wystarczająco odważny, aby mieć wymarzoną pracę, nie jesteś idealnym partnerem.
Wenn dein Kopf den ganzen Tag unbewusst fragt, was stimmt mit mir nicht,
Kiedy twój umysł przez cały dzień zadaje sobie pytanie, co jest ze mną nie tak, to automatycznie znajduje odpowiedzi, które dowodzą, że coś jest nie tak, nawet jeśli twoje życie wygląda dobrze.
dann findet dein Kopf automatisch Antworten, was mit dir nicht stimmt, auch wenn eigentlich alles in deinem Leben in Ordnung ist. Und du merkst gar nicht, dass eigentlich alles in deinem Leben in Ordnung ist, weil dein Mindset darauf ausgerichtet ist, was stimmt.
Nie możesz jednak dostrzec, że żyjesz w porządku, ponieważ twój sposób myślenia jest nastawiony na to, że coś jest z tobą nie tak.
Diese Frage übertragen wir dann meist, wir haben ja gestern besprochen, Projektion, du siehst die Welt immer so, wie du bist.
Następnie przekazujemy to pytanie. Rozmawialiśmy już o projekcjach. Widzisz świat takim, jakim jesteś.
Jetzt nimm das weiter mit. Wenn ein Mensch sich fragt den ganzen Tag, was stimmt mit mir nicht, dann fragt er sich auch ganz schnell, was stimmt mit den anderen nicht,
Jeśli ktoś przez cały dzień zadaje sobie pytanie, co jest ze mną nie tak, to szybko zaczyna pytać siebie, co jest nie tak z innymi? Co jest nie tak z moim otoczeniem?
was stimmt mit meinem Umfeld nicht und nimmt ganz schnell nur noch die Fehler und die Schwächen von anderen Menschen wahr.
Widzi tylko błędy i słabości tych, którzy są wokół niego.
Und dann fragt er sich auch ganz schnell, was stimmt mit der Welt nicht, was stimmt mit meinem Leben nicht.
Następnie pytanie urasta do, co jest nie tak ze światem, z moim życiem? W pewnym momencie wszystko jest nie tak.
Irgendwann stimmt nichts mehr.
Powinniśmy zacząć zadawać sobie znacznie lepsze pytania.
So ein Mensch darf sich eine bessere Frage stellen.
Co jest ze mną w porządku?
Nur mal die Frage, was stimmt mit mir? In meinen Seminaren sehe ich immer wieder Teilnehmer, die fragen sich, was stimmt mit mir nicht, und finden fünfzig perfekte Antworten.
Podczas moich warsztatów obserwuję, jak uczestnicy zadają sobie pytanie, co jest ze mną nie tak. Znajdują pięćdziesiąt idealnych odpowiedzi.
Und wenn du sie dann fragst, ihnen eine neue, bessere Frage gibst, mit der sie bessere Antworten finden müssen, ich frage sie dann, was stimmt mit dir.
Kiedy zadaję im nowe, lepsze pytanie, na które muszą znaleźć odpowiedź, pytam, co jest z tobą w porządku.
Kann es sein, dass sie alleine erstmal kein einziges Argument finden, was mit ihnen stimmt?
Na początku nie mogą znaleźć żadnego przekonującego argumentu, niczego dobrego, ponieważ przez dziesięciolecia skupiali się na znajdywaniu tego, co jest z nimi nie tak.
Weil sie sich jahrzehntelang nur darauf konzentriert haben, was mit ihnen nicht stimmt. So was kannst du dann machen?
Co więc można zrobić w takiej sytuacji?
Ich sag den Seminarteilnehmern immer, frag mal deine Eltern oder frag mal deine Geschwister, frag mal deinen besten Freund.
Zawsze powtarzam, by zapytali swoich rodziców, rodzeństwo, przyjaciela. Na ostatnich warsztatach pojawił się młodzieniec, który nie potrafił znaleźć w sobie nic dobrego.
Beim letzten Seminar war ein junger Herr, der hat keine Antwort gehabt auf, was stimmt mit mir.
Na następnych dałem mu zadanie: znajdź pięćset rzeczy, które są w tobie dobre.
Und bis zum nächsten Seminartag habe ich ihm die Aufgabe gegeben, du findest fünfhundert Punkte, was mit dir stimmt. Und am Abend hat er mit seinen Eltern telefoniert, Mama, Papa, mit seiner Schwester gesprochen, seinen besten Freund gefragt.
Tego wieczoru zadzwonił do rodziców, siostry, przyjaciela i następnego dnia znalazł sto rzeczy, które były w nim dobre.
Am nächsten Tag hatte er auf einmal hundert Punkte, was mit ihm stimmt. Über Nacht hat sich sein gesamtes Mindset verändert.
Z dnia na dzień, tak po prostu, zmienił swoje nastawienie, sposób, w jaki postrzegał siebie, swoje umiejętności i to, co był w stanie zrobić.
In Bezug auf sich selbst, auf seine Fähigkeiten und was für ihn möglich ist. hundert Punkte hat er gefunden.
Znalazł sto rzeczy, a następnie wybrał pięć najlepszych i stworzył historię o sobie, tak jak zrobiliśmy to pierwszego dnia.
Und dann hat er die fünf stärksten genommen und daraus eine neue Geschichte über sich selbst entwickelt, was wir am ersten Tag ja gemacht haben. Er hat es jedoch alles alleine nicht gesehen.
Sam nie mógł tego wszystkiego dostrzec i dlatego tak istotne jest uświadomienie sobie pytań, które zadajesz sobie przez cały dzień, zwłaszcza tych dotyczących ciebie i twojego życia.
Und deswegen ist es entscheidend, ein Bewusstsein zu entwickeln, welche Fragen stellst du dir den ganzen Tag und vor allem, welche Fragen stellst du dir über dich und dein Leben? Und ist das vielleicht eine negative Frage, die du unbedingt anders formulieren solltest, damit dein Geist bessere Antworten finden muss, die dir ein besseres Selbstbild beziehungsweise eine bessere Lebensqualität schenken?
A może znalazłeś negatywne pytanie, które powinieneś sformułować inaczej, aby twoja dusza znalazła lepsze odpowiedzi, które poprawiłyby twoją samoocenę i jakość twojego życia.
Das muss nicht lange dauern.
To nie musi trwać długo. Jedno pytanie może zmienić wszystko.
Eine Frage kann alles verändern. Ich zeige dir ein Beispiel. Ich nehme dich jetzt mit in mein Mindset-Seminar.
Pokażę ci to na przykładzie. Zabiorę cię ze sobą na warsztat dotyczący sposobów myślenia.
Dort am ersten Tag bin ich ganz kurz mit Detlef ins Gespräch gekommen.
Pierwszego dnia odbyłem małą pogawędkę z Detlefem.
Du siehst es jetzt gleich.
Zobaczysz to za chwilę.
Vielleicht vorneweg, ich kenne die Leute nicht, mit denen ich rede.
Nie znam ludzi, z którymi rozmawiam. Nigdy ich nie widziałem.
Ich habe sie noch nie gesehen. Es ist auch überhaupt nichts abgesprochen.
Nic nie jest z góry ustalone, wszystko odbywa się spontanicznie.
Alles im Flow. Detlef und ich haben ein paar Minuten gesprochen und erst am letzten, am vierten Tag des Seminars
Detlef i ja rozmawialiśmy przez kilka minut, a czwartego dnia warsztatów rozmawiałem z nim ponownie podczas ćwiczeń, kiedy przechadzałem się między innymi.
ist er mir wieder über den Weg gelaufen bei der Abschlussübung, als ich einmal durch die Reihen gegangen bin, und hat dann erzählt und mit uns allen geteilt, was sich alles in vier Tagen bei ihm verändert hat, weil er sich im Verhältnis zu seiner Tochter eine neue, bessere Frage gestellt hat und wie er sogar mit dieser neuen Frage seine eigene Kindheit endlich verstanden hat.
I wtedy podzielił się z nami tym, co zmieniło się dla niego w ciągu ostatnich czterech dni. Ponieważ zadał sobie nowe, lepsze pytanie w odniesieniu do swojej córki. I dzięki temu nowemu pytaniu nareszcie zrozumiał swoje dzieciństwo.
Viel Spaß mit Detlef.
Miłego oglądania Detlefa. Dzień pierwszy. Początek warsztatów.
Der Herr.
Wie gehe ich noch besser in meiner
Jak mogę czuć się swobodniej w towarzystwie mojej mocno dojrzewającej córki?
Tochter?
Okay, das Thema machen wir jetzt nicht auf, weil sonst sitzen wir lange hier heute Abend.
Nie będziemy teraz o tym rozmawiać, bo zajmie to cały wieczór.
<laughs> Wie heißt du bei dir?
Jak masz na imię?
Wie bitte? Detlef?
Detlef.
Ah, ich bin Detlef.
Tak, nazywam się Detlef.
Ich gebe dir eine Frage.
Zadam ci pytanie.
Wie sorge ich dafür, dass meine Tochter
Jak sprawić, by moja córka czuła się wysłuchana i kochana przez cały dzień?
Okay, danke. Das mache ich.
Ja.
Tak zrobię. Okres dojrzewania to czas, kiedy rodzicielstwo zamienia się w związek.
Pubertät ist Erziehung Und dann geht es nur noch über Beziehung.
Następnie pielęgnuje się te relacje.
Beziehung, das ist wichtig.
Najważniejsze rzeczy w każdym związku to miłość, troska, bycie widzianym, uznanym.
Aufmerksamkeit, gesehen werden. Aufmerksamkeit, gesehen werden.
Miłość, troska, bycie widzianym i uznanym. Dzień czwarty, ostatni dzień warsztatów.
Ah, warum geht hier so ein Lachen durch den Saal? Ihr wisst alle, von wem jetzt geredet wird.
Wszyscy na sali się śmieją.
Gerade eben ich sehe ich ihn wieder.
Wszyscy wiecie, o kim będziemy mówić w następnej kolejności.
Mein lieber Detlef, magst du einmal aufstehen?
Widziałem go podczas Mindcamp. Mój drogi Detlefie, chciałbyś wstać?
Bitte den Detlef, Detlef, magst du mit allen teilen?
Detlef, czy podzieliłbyś się tym z nami?
Ich weiß nicht mehr, was deine Originalfrage war.
Nie pamiętam dokładnie twojego pytania, ale wiem, że powiedziałem ci, abyś pokazał dziecku, że je kochasz.
Auf jeden Fall war, war meine Antwort, bei Kindern geht es immer darum zu lieben. Und ich habe dir eine Frage mitgegeben und habe dir gesagt,
Zadałem ci też inne pytanie i powiedziałem, żebyś napisał do córki list lub do niej zadzwonił.
ähm, magst du mit uns teilen, was Donnerstagabend passiert ist?
Czy mógłbyś nam powiedzieć, co wydarzyło się w czwartek wieczorem?
Ähm, meine Frage war, wie kann ich vermitteln, dass ich
Przedstawię to jako żart. Moje pytanie brzmiało, jak wytłumaczyć dwunastoletniej córce, że musi robić to, co jej każe.
und,
A ty kazałeś mi zadać inne pytanie.
und dann hast du
W jaki sposób możesz powtarzać swojej córce dziesięć razy dziennie, że ją kochasz?
deiner Tochter jeden Tag sagen, dass du sie liebst. Das habe ich abends.
Robiłem to wieczorami.
Und das
I to zdanie trafiło prosto do serca.
so ins Herz. Und meine Tochter,
Rozmawiałem z córką przez telefon w atmosferze łagodności, która rzadko nam się zdarza.
die wir nur selten haben. Und das habe ich, und die wurde immer, immer entspannter.
Robiłem to codziennie i zaczęliśmy coraz bardziej się odprężać wzajemnie.
Ich weiß, ich werde nie.
Wiem, że nigdy nie będę się do niej zwracał autorytarnie.
Danke, danke.
Danke.
Detlef, stell dich mal gerade auf deinen Stuhl.
Detlef, wejdź na krzesło.
Ganz kurz, wir haben eben geredet und ich meine, du hättest gesagt, ähm, was dir da auch geholfen hat, war eine zweite Erkenntnis bezüglich deinen Eltern.
Jeszcze jedno, ponieważ rozmawialiśmy i powiedziałeś mi, że to doświadczenie pomogło ci uświadomić sobie coś o twoich rodzicach. To było niewiarygodne.
Unfassbar.
Czy mógłbyś się tym z nami podzielić?
Ja, magst du die mal mit allen teilen, weil es sind viele Eltern hier im Raum, die selber Kinder
Ja.
Na sali jest wielu rodziców, którzy również są dziećmi
sind.
Mein Vater war, solange er Vater war,
lub mają własne dzieci. Mój ojciec był twardym facetem na wskroś.
ein Hardcore.
Nie było między nami więzi emocjonalnej.
Emotional hatten wir gar nichts.
Naprawdę chciałem, żeby mnie zauważył i nie wiedziałem, czy kiedykolwiek będę w stanie mu wybaczyć.
Wusste
I wtedy powiedziałeś, żebyśmy wybaczyli naszym rodzicom, bo oni nie oczekują niczego w zamian.
dann hast du gesagt, verzeiht euren Eltern, erwartet nichts. Dann kam ich darauf, wie mein Vater groß geworden ist.
Wtedy uświadomiłem sobie, jak dorastał mój ojciec.
Sein Vater war Alkoholiker und er ist groß geworden so.
Jego ojciec był alkoholikiem, a on dorastał w ten sposób. Jak mógłby być dla mnie ojcem?
Wie kann er der Vater sein?
Nie mógł.
Das geht nicht.
Wtedy w końcu mogłem mu wybaczyć i poczułem ulgę.
Vergeben und das ist wunderbar erleichtert.
Ja, ich hoffe, dieses Video war Inspiration für dich.
Mam nadzieję, że to nagranie zainspirowało Cię i pokazało, jaką różnicę może zrobić drobne pytanie.
Nur eine neue Frage in kürzester Zeit in deinem Leben verändern kann. Und damit sind wir auch bei der Übung zu dem heutigen Thema.
Dotarliśmy teraz do ćwiczenia związanego z dzisiejszym tematem.
Mach dir bitte bewusst, gibt es eine oder mehrere negative Fragen, mit denen du durchs Leben gehst?
Uświadom sobie jedno lub kilka negatywnych pytań, z którymi żyjesz.
Schreib sie dir auf
Zapisz je.
und dann nimm eine negative Frage und wandle sie bewusst in eine positive um.
Następnie weź jedno z nich i świadomie zamień je w pozytywne pytanie,
In eine positive Frage, auf die dein Geist dann positive Antworten finden darf und dich in ein besseres Leben, in eine höhere Lebensqualität, in dein Flow-Mindset.
na które musisz znaleźć pozytywne odpowiedzi, a które przyniosą ci lepsze życie i pomogą ci wykorzystać sposób myślenia o przepływie.
Also Beispiele nochmal, wenn du dich fragst, was stimmt mit mir nicht, kann die bessere Frage sein, was stimmt mit mir?
Powtarzam raz jeszcze, jeśli zadajesz sobie pytanie, co jest ze mną nie tak, lepszym pytaniem może być, co jest ze mną w porządku.
Oder wenn zum Beispiel jemand etwas vorschlägt, du sagst gerne ja, aber.
Lub gdy ktoś daje ci jakąś radę, a ty mówisz, tak, ale.
Frag dich mal, was für eine Frage stellst du dir da?
Następnie zadaj sobie pytanie, jakie pytanie najlepiej jest zadać.
Du findest vielleicht raus, die Frage ist, warum geht es nicht?
Może jest to pytanie, dlaczego to się nie udaje, a może lepszym pytaniem byłoby, jak mogę sprawić, by się udało.
Und die neue und bessere Frage ist, wie geht es? Oder vielleicht fragst du dich den ganzen Tag unbewusst, was läuft in meinem Leben alles falsch?
A może spędzasz cały dzień nieświadomie zadając sobie pytanie, dlaczego moje życie jest takie nieudane.
Und die neue und bessere Frage ist, was mache ich richtig?
Lepszym pytaniem byłoby, co robię dobrze, co jest dobre w moim życiu.
Was läuft richtig? Was läuft richtig in meinem Leben?
Pytania formułujesz sam.
Du kannst die Frage selber formulieren.
Dobre pytania pomagają duszy.
Doch gute Fragen bringen deinen Geist dazu, gute Antworten zu finden und du hast eine gute Lebensqualität.
Pomagają odnajdywać dobre odpowiedzi. Jakość życia się poprawia. Powodzenia w tym ćwiczeniu. Może ono wprowadzić wiele zmian w twoim życiu.
Viel Spaß mit dieser Übung. Sie kann viel Veränderung bewirken.
Przeznacz na nie trochę czasu i widzimy się już jutro na codziennym Flow Mindset.
Schenk dir etwas Zeit dafür und wir sehen uns morgen wieder hier bei deinem Flow Mindset.
Pozdrawiam, Christian.
Dahin, ich freue mich auf dich, Dein Christian.
Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.